Matura z matematyki, poziom rozszerzony, czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi rok, czyli drugi termin dla osób, które nie mogły przystąpić w maju. No jest to ostatnia matura, oczywiście dla liceów ogólnokształcących, bo technika jeszcze w dwudziestym trzecim będą te matury zdawać, natomiast dla liceów ogólnokształcących jest to ostatnia taka matura. W tym filmie rozwiążę zadania jeden do czterech. Są to zadania zamknięte. No i dalsze zadania będą w kolejnych filmach. Wszystko będzie w, połączone w playlistę i będzie można cały arkusz przejrzeć, jak również link w komentarzu będzie do tej playlisty, ale też będzie do arkusza maturalnego w formie P D F. Zadanie pierwsze. Logarytmy. Wiadomo, że logarytm przy podstawie pięć z dwóch i jest równy a, a logarytm przy podstawie pięć z trzech jest równy b. Wtedy liczba y, logarytm przy podstawie osiemnaście z czterdziestu jest równa. Y, ponieważ y, mam tutaj przy podstawie osiemnaście, żaden ten logarytmów nie jest przy podstawie osiemnaście, to zacznę od tego, że doprowadzę do takiej postaci, żebym mógł te litery podstawiać, czyli tak, żeby się pojawiły logarytmy przy podstawie pięć. Skorzystam z wzoru na zamianę podstaw, czyli logarytm przy podstawie a z b przez logarytm przy podstawie a z c jest równy logarytmowi przy podstawie c z b. I u mnie to c, ten logarytm jest osiemnaście z czterdziestu, co oznacza, że to czterdzieści pojawi się tutaj w liczniku, a to osiemnaście pojawi się tutaj na dole, a to a to, to będzie właśnie ten logarytm przy podstawie jest pięć. Czyli logarytm przy podstawie pięć z czterdziestu przez logarytm przy podstawie pięć z osiemnastu. Będę chciał mieć tak, albo logarytm z dwóch lub potęgi dwóch, logarytm przy podstawie pięć z trzech lub potęgi trzy, ewentualnie mogę też mieć logarytm przy podstawie pięć z pięciu lub potęgi piątki, bo te jestem w stanie wyliczyć. Czyli tak, yy, zacznę od tego czterdzieści, to jest osiem razy pięć. osiem to jest potęga dwójki, a pięć to jest no, potęga piątki, czyli pasuje. A w mianowniku mam logarytm przy podstawie pięć z osiemnastu, a osiemnaście to jest dziewięć razy dwa. dziewięć to jest potęga trójki, a dwa to jest potęga dwójki. Pasuje. Czyli korzystając z wzoru na logarytm iloczynu, mam logarytm przy podstawie pięć z ośmiu dodać logarytm przy podstawie pięć z pięciu i podobnie w mianowniku logarytm przy podstawie pięć z dziewięć dodać logarytm przy podstawie pięć z dwóch.
Mam logarytm przy podstawie dwa, nie, przy podstawie pięć z dwóch, czyli z tej ósemki zrobię dwójkę, potęgę dwójki, czyli dwa do trzeciej, dodać logarytm pięć z pięciu. Z definicji logarytmu pięć do potęgi pierwszej jest równe pięć, czyli ten logarytm jest równy jeden. Tu mam logarytm przy podstawie pięć z trzy do kwadratu, a ten logarytm zostawię. Już wiem, że za niego będę mógł podstawić literę A. Logarytm potęgi. Jeżeli mam tutaj wykładnik, liczba logarytmowana jest podniesiona do potęgi trzeciej, to ten wykładnik mogę zapisać przed logarytmem, czyli trzy logarytmy przy podstawie pięć z dwóch plus jeden przez dwa logarytmy przy podstawie pięć z trzech plus logarytm przy podstawie pięć z dwóch. No i mogę podstawiać. W treści zadania mam podane, że logarytm pięć z dwóch to jest a, czyli trzy a plus jeden przez dwa logarytm z trzech jest b plus logarytm z dwóch jest a. trzy a plus jeden przez dwa b plus a, czyli to jest, jak widać, odpowiedź D. Zadanie drugie. Granica funkcji. Logarytm przy x dążącym do minus trzech z takiego ułamka jest równy. Granica tego jest równa. Zacznę od podstawienia za x minus trzy, bo być może jeżeli podstawię, to wtedy mam od razu wynik. Jeżeli wyjdzie mi jakiś symbol nieoznaczony, wtedy trzeba będzie tutaj coś kombinować. Czyli podstawiam pod x minus trzy, czyli jest jedna druga minus trzy do kwadratu plus siedem drugich razy minus trzy dodać sześć przez minus trzy do kwadratu plus piętnaście. Czyli jest dziewięć drugich odjąć dwadzieścia jeden drugich plus sześć przez minus dziewięć minus sześć plus piętnaście. dziewięć odjąć dwadzieścia jeden to jest minus dwanaście drugich, to jest minus sześć plus sześć to jest zero i jest zero, czyli mam symbol nieoznaczony. Czyli teraz tak, skoro wyszło zero przez zero po podstawieniu minus trzech, to oznacza, że minus trzy jest miejscem zerowym licznika i mianownika, a to z kolei oznacza, że licznik i mianownik się tak rozłożą, że będę miał jeden z czynników x plus trzy, bo skoro minus, dla minus trzy się zeruje, to znaczy, że ten wielomian, czyli funkcja drugiego stopnia w liczniku i wielomian funkcja drugiego stopnia w mianowniku na pewno dzielą się przez x plus trzy.
Czyli zadanie polega na rozłożeniu tego na czynniki i wtedy będę mógł, yy, i wtedy będę mógł to zapisać w nawiasach i na pewno to x plus trzy skrócić. Czyli tak, licznik to jest jedna druga x kwadrat dodać siedem drugich x i dodać sześć. Yy, no może to zrobię w ten sposób, ponieważ wyłączę czynnik przed nawias, tak żeby nie mieć ułamków. X kwadrat plus siedem x dodać dwanaście. No bo dzielą, wyłączając przed nawias to jest tak jakbym podzielił, więc skoro dzielę przez jedną drugą, to jest tak jakbym mnożył razy dwa, czyli dlatego jest dwanaście. Delta to jest czterdzieści dziewięć odjąć cztery razy jeden razy dwanaście, czyli czterdzieści dziewięć odjąć czterdzieści osiem to jest jeden, czyli x równa się minus siedem plus albo minus pierwiastek z delty przez dwa a. Tutaj cały czas liczę dla tego nawiasu, nie patrzę na tą jedną drugą. Czyli jest minus siedem plus jeden to jest minus sześć przez dwa to jest minus trzy i minus osiem przez dwa to jest minus cztery. Czyli granica przy x dążącym do minus trzy, jedną drugą wyłączyłem przed nawias, czyli ona zostaje. W nawiasie mam x plus trzy i w drugim nawiasie x plus cztery. Teraz rozkładam mianownik, czyli minus x kwadrat dodać dwa x dodać piętnaście, delta cztery odjąć cztery razy minus jeden razy piętnaście to jest sześćdziesiąt cztery, pierwiastek jest osiem, czyli x równa się minus b plus minus pierwiastek z delty przez dwa a, minus dwa plus osiem to jest sześć przez dwa to jest minus trzy i minus dziesięć przez minus dwa to jest pięć. A jest równe minus jeden, czyli tu mam to minus jeden, albo sam minus, oczywiście jedynki nie trzeba pisać, x dodać trzy i x odjąć pięć. No i to, co mówiłem wcześniej, na pewno x plus trzy się skraca. I jeszcze raz podstawiam minus trzy, czyli jest jedna druga minus trzy dodać cztery przez, oczywiście jedna druga, minus jeden, minus trzy, minus pięć, czyli jest jedna druga przez osiem, czyli jedna druga razy jedna ósma, a to jest jedna szesnasta. Jest taka odpowiedź? Jest. To jest odpowiedź B.
Zadanie trzecie. Sumą wektorów jest wektor, czyli wektor A plus wektor B to jest dwa plus dwa m i druga współrzędna to jest dwie trzecie n plus jeden plus n plus jeden i m plus dwa. No i teraz, żeby dodać wektory, to dodać trzeba współrzędne, czyli pierwsze współrzędne to jest dwa m plus n i plus trzy i drugie współrzędne to jest m plus dwie trzecie n i plus trzy. I wiem, że ten wektor jest równy wektorowi c, który ma współrzędne zero, zero. Wektory są równe, jeżeli mają równe współrzędne, co oznacza, że dwa m plus n plus trzy jest równe zero oraz m plus dwie trzecie n plus trzy jest równe zero. Mam układ równań. Drugie równanie pomnożę przez minus dwa metodą przeciwnych współczynników. dwa m plus n plus trzy jest równe zero, minus dwa m minus cztery trzecie n i minus sześć jest równe zero. Dodaję stronami, czyli jest minus jedna trzecia n odjąć trzy równe zero, minus jedna trzecia n jest równe trzy, czyli n jest równe po pomnożeniu przez minus trzy minus dziewięć. N jest równe minus dziewięć, mam tylko jedno n minus dziewięć i to jest odpowiedź C. Nawet nie muszę tego m drugiego obliczać. Zadanie czwarte. Pole trójkąta ostrokątnego o bokach pięć i osiem jest równe dwanaście. Długość trzeciego boku jest równa. Jeżeli mam pole, to skorzystam z wzoru, gdzie pole jest jedna druga iloczyn boków przez sinus kąta zawartego między bokami, czyli jedna druga razy pięć i razy osiem i razy sinus alfa jest równe dwanaście. To mogę tutaj skrócić, czyli dwadzieścia sinus alfa jest równe dwanaście, czyli sinus alfa jest równe dwanaście dwudziestych przez cztery to jest trzy piąte.
Trzeci bok będę wyznaczał z twierdzenia kosinusów. Do tego potrzebuję dwa boki i kosinus kąta zawartego między nimi, a kosinus wyznaczę z wzoru jedynkowego, czyli sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa jest jeden, czyli dziewięć dwudziestych piątych plus kosinus kwadrat alfa jest jeden. Kosinus kwadrat to jest szesnaście dwudziestych piątych. Po spierwiastkowaniu mam dwa rozwiązania, cztery piąte lub kosinus alfa równa się minus cztery piąte. Minus cztery piąte nie spełnia warunków zadania, ponieważ mam podane, że trójkąt jest ostrokątny, a tylko w przypadku kąta rozwartego kosinus jest ujemny, czyli nie spełnia warunków zadania. No i pozostaje mi twierdzenie kosinusów, czyli kwadrat boku jest równy sumie kwadratów pozostałych boków, pomniejszony o podwojony iloczyn tych boków przez kosinus kąta zawartego między nimi. Czyli x kwadrat to jest sześćdziesiąt cztery, dodać dwadzieścia pięć. Tu mogę piątki skrócić i mam osiem razy osiem, czyli odjąć sześćdziesiąt cztery. X kwadrat równa się dwadzieścia pięć, co oznacza po spierwiastkowaniu oczywiście pięć lub minus pięć, długość boku nie może być ujemna, czyli zostaje odpowiedź, że x jest równy pięć, czyli odpowiedź A.